Japoński Cosmolifting. Odpowiednik Kobido, ma z nim bardzo dużo wspólnego, ale tak jak Kobido zrobić w domu jest bardzo trudno sobie samemu, praktycznie nie za bardzo jest to możliwe, to w przypadku cudownie liftingującego, drenującego, konturującego kosmoliftingu jak najbardziej jest to możliwe i ja dla Was właśnie taki cukiereczek z Japonii mam. Pokażę Wam dzisiaj pięć głównych gestów. Po resztę zapraszam na zajęcia Yogattractive, bo to tylko u nas. Natomiast to będzie pięć gestów, które już pozwolą Wam taki masaż wykonywać codziennie. Zajmiemy się tą, no, dla wielu z nas bardzo ważną częścią twarzy. Dzisiaj akurat czołem nie, to sobie zostawimy na inny materiał. Natomiast teraz po prostu ruszamy. Bardzo ważnym trikiem jest tonizacja przed masażem. Ja tutaj używam czegoś więcej niż toniku, używam takiego bardzo solidnego serum, to ono się nazywa Nektar tonizująco-wygładzający i rzeczywiście poza regulowaniem P H, co jest ważne, żeby skóra naprawdę z tego masażu skorzystała, on też nam daje takich dwóch lekarzy naczynek, glukonolakton, kwas laktobionowy, niacynamid, praktycznie kultowy dla każdej cery, bardzo, bardzo cenny, mnóstwo ekstraktów roślinnych, w tym z opuncji. I tutaj bardzo łatwa forma zastosowania, bo psikamy, ale jeśli chcecie wykorzystać swój produkt, to użyjcie po prostu swojego ulubionego ym, toniku. Wystarczy. I teraz to będzie masaż olejowy, czyli wykorzystamy sobie w moim wypadku bazę olejową premium. Znowu świetne, świetna mieszanka świeżuteńkich olejków. Możecie poczytać tam pod spodem, co w niej jest. To, z czego my jesteśmy bardzo dumni, to jest rozlewana ręcznie, dlatego że jest rozlewana w bardzo małych ilościach, bo dla olejku najważniejsze jest to, żeby był on świeży. Tutaj mamy działanie takie mocno też ceramidowe, czyli odbudowę płaszcza hydrolipidowego. Przytulamy takie dłonie z olejkiem do policzków, do czoła, brody. Jeśli nam troszkę zostało, warto podziałać też na szyję i zaczynamy nasze pięć gestów. I uwaga, uwaga! Tutaj trzeba się troszeczkę skupić, ale dojdziecie do wprawy, dlatego że zaczniemy tylko od prawej strony naszej twarzy i będziemy działać co chwilę, zmieniać dłonie. Ja Wam pokażę, jak to wygląda szybko, żebyście nie myślały, że to jest jakieś potwornie skomplikowane. Zrobione szybko wygląda tak. Jeden gest, drugi, Trzeci, czwarty, piąty i drenaż. Ale teraz po kolei. Uwaga! Tutaj będzie dużo akupresury. Lewa dłoń, lewa. Identyfikujemy ją. Łapie porządnie brodę i robi tutaj akupresurę. To są nasze partie hormonalne, bardzo ważne receptory jajników, więc trzymamy brodę. Z prawej dłoni robimy takie mięciutkie grabki i zagarniamy owal twarzy, no bo o lifting nam chodzi. Zobaczcie, to jest masaż tkanek głębokich, bardzo miły, ale robię ten masaż właśnie głęboko, czyli staram się sięgnąć do powięzi, do mięśni i to rusztowanie antygrawitacyjne sobie wymasować do góry, przeciwdziałając migracji tkanek, szczególnie tłuszczowej w dół. To był nasz gest numer jeden. Teraz się zabierzemy za gest numer dwa. Zaczniemy go tą prawą dłonią, po czym prawa dłoń, uwaga, chwyci tutaj z boku brustki, o tu, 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 nie tu, tylko tu. I teraz przekładamy leciutko, bo przypominam, że interesuje nas tylko jedna strona twarzy prawa, lewą dłoń na prawo, nie tak jakoś daleko, tylko tak i masuję, spłycając brustkę, a tutaj mocno trzymam przyczepy mięśniowe i masuję znowu głęboko, przyjemnie, około piętnastu razy, oddychając spokojnie, relaksując się. Możecie to zrobić nawet i wiele więcej razy. Ja teraz celuję w takie dobre, sensowne minimum. I uwaga, trzeci gest. Ja sobie zacznę ten drugi, tak jak on wyglądał, i teraz ta lewa dłoń zatrzyma się i przytrzyma bardzo ważne punkty akupresury. Tu przy nozdrzu mam znowu wolną prawą, tak być powinno, i teraz masuję żuchwę i policzek. I zobaczcie, zaginając troszeczkę palce, jestem w stanie pięknie liftingować, unosić owal, żuchwę, działać antychomiczkowo, a zarazem, co ważne, rozluźniam napięcia szczęk. Znowu ja sobie zamknę oczy. Was też zachęcam jeszcze parę gestów głębokich, przyjemnych i ze spokojnym oddychaniem kończymy. I teraz uwaga, ta dłoń prawa, która masowała, zrobi kroczek nad kość policzkową i leciutko pod kątem czterdziestu pięciu stopni podtrzyma policzek. Będzie nam się lepiej masowało, a jeśli Wam się robi tutaj taka kieszonka limfatyczna, taki zastój, taki, takie jakby wybrzuszenie, to trzymając możecie pomasować mocniej, staranniej i jakby nie będzie Wam się skóra w ten sposób ciągnęła za dłonią. I jestem na górze policzka, jest to idealnie e, Bezpieczne też dla cer naczynkowych, bo to jest głaskanie, czyli twarz się ładnie zaróżowi, ale nie będziemy nic tutaj robić inwazyjnie. I ostatni nasz gest, zatrzymujemy lewą dłoń pod tutaj kącikiem oka. Powinna znowu być wolna prawa i pod okiem już wyjątkowo, zamiast tych grabek, które głęboko chcą pomasować, robimy takie gładzenie, czyli piękny drenaż limfatyczny, ale też dla osób dużo pracujących przed komputerem czy krótkowzrocznych, które mają tutaj ciągle takie małe napięcia w okolicy oczu, które rysują nam zmarszczki mimiczne, to będzie świetna rzecz. Robimy parę razy drenaż limfatyczny bokiem twarzy, bokiem szyi i pięknie zrobione. No i przenosimy się na drugą stronę. Tak jak mówię, to nie jest cały masaż, ale pokazuję Wam tutaj to, co można zrobić bardzo fajnie dla dołu twarzy. Czyli teraz interesuje nas lewa strona buzi, prawa dłoń, zidentyfikujmy je dobrze, łapię brodę znowu mocno, pamiętajcie, że to jest też akupresura i zaczynamy zagarniać owal twarzy. To jest potrzebny poślizg. Wy widzicie, że tutaj skóra troszeczkę, ja ją przesuwam, ale ona mi się nie, nie zagina mi się w takie zmarszczki, które by mogły zostać. Ja to robię bardzo głęboko, stąd ten efekt. No pewnie jakby się masowała dwudziestolatka, to w ogóle tego efektu by nie było. I to jest gest numer jeden, powtarzany piętnaście razy mniej więcej. Teraz zaczynam ten gest i tą lewą dłonią i ona się zatrzymuje i mocno przytrzymuje. Powtarzam z boku, czyli schodzimy jakby brózdką i mamy to. I masujemy brózdkę. I znowu częstym błędem jest, jak przekładacie tak daleko dłoń, to gdzieś ona Wam idzie nie tak, a my chcemy tu spłycić, więc masujemy. To jest bardzo przyjemne, relaksujące, unoszące kąciki ust. Tak, widzicie zaróżowienie cery, czyli jej piękne odżywienie. I to jest nasz gest numer dwa. Potem ten gest znowu zaczniemy, ale zatrzymamy się z dłonią tą prawą, ona nam przytrzyma znowu przy nozdrzu, tak? I powinnyśmy mieć wolną lewą. Jak coś się pomyliło, musicie przewinąć ten film i wrócić do tego momentu. Lewa trzyma, o, pomyliłam, przepraszam, prawa trzyma, lewa masuje po lewej stronie żuchwę i policzek. I znowu wspaniała sprawa dla kącika ust, działanie przeciwbrózdkowe, przeciwchomiczkowe i przeciw tutaj zaciskowi szczęk, a przy okazji ta tkaneczka tłuszczowa, która może by chciała, jest w ogóle bardzo ważna i cenna, ale jeżeli by chciała migrować w dół, to nie dziękujemy, nie jest nam to potrzebne. Zatrzymujemy się z tą Lewą, która masowała, robimy nią kroczek i lekko napinamy policzki. Jak mi nie wierzycie, możecie puścić i pomasować, a potem przytrzymać i pomasować. Zobaczycie, jaka jest różnica. Jesteśmy na górze policzka, czule go głaszczemy, ale dzięki temu lekkiemu napięciu skóry możemy zrobić to troszkę mocniej. My tutaj bardzo też dobrze drenujemy. Tutaj akurat drenaż przebiega przede wszystkim tą ścieżką zatokową, więc to już się dzieje. Część z Was będzie musiała wydmuchać sobie noski po tym masażu i bardzo dobrze, po piętnastu gestach zatrzymujemy prawą dłoń tutaj pod okiem i masujemy. I znowu, jeśli chcecie spróbować, po co my tu w ogóle trzymamy, to puśćcie, pomasujcie. Zobaczycie, że wtedy ta delikatna skóra pod okiem jednak nam się troszkę niepokojąco przesuwa. Druga rzecz, tutaj stymulujemy nawilżenie oka. Masujemy, masujemy, troszeczkę to skrócę, chociaż może nie, bo zróbmy sobie taki mini masaż razem. Zakładam, że chwilkę czasu macie, jeśli to oglądacie. Masujemy, masujemy i schodzimy z drenażem w dół. I tutaj używanie dobrej jakości olejków jest bardzo ważne. Pamiętajcie też, ja to zawsze powtarzam, że jak wybieramy dobre olejki, to jest super ważne, żeby one były świeże, czyli rodzimy, nie brzmiący jakoś marketingowo doskonale słonecznik na przykład zimno tłoczony, świeży, jest sto razy lepszy od starej, choć może i kultowej, opuncji figowej, tak? Czy, czy oleju arganowego, który na półce sklepowej się wystał długo. No i ogólnie też lepiej działają zawsze mieszanki olejków dobrze skomponowane, wysokoceramidowe, nie zatykające porów. Mieszanki po prostu dają nam dużo szersze spektrum cennych substancji zawartych w przeróżnych olejkach. Cała filozofia. A ja Wam życzę uroczego, przemiłego kosmoliftingowania i poczucia takiej zrelaksowanej i gładziutkiej twarzy, jak po wakacjach. Dziękuję za tę wycieczkę do Japonii i do zobaczenia.